Witam wszystkich w mojej kolekcji starych czasopism. No dobra, nie przedłużając takiego wstępu, no to zaczynajmy. Pierwsze czasopismo, niewymienione w poprzednim update'cie, Życie Śpiewacze, wydanie z maja czterdziestego dziewiątego roku. No dobra, to jest moje najstarsze czasopismo, jakie posiadam z czasów P R L-u. Kolejna, Jazz, wydanie wrześniowe z sześćdziesiątego ósmego roku. No dobra, to też mało znane czasopismo, ale nie wiem. Kolejne czasopismo Morze. Nie mylić się z programem o nazwie Morze. Był kiedyś taki program w telewizji szczecińskiej? Nie pamiętam. Kolejne Bajtek. Yy, zbierałem przez parę lat czasopisma Bajtek. Może kiedyś, być może w tym roku coś znajdę. Tu mam właśnie takie numery. No i tak właśnie wygląda. Tutaj sporo takich gier i tam programów trzeba było programować. O tym opowiedziałem w Gimby Stajo. Brakuje mam tam z parę numerów specjalnych. Ale brakuje mi tego odcinka wydania styczniowego, gdzie był wywiad z e, tym Jackiem Tramielem, twórcy Commodore sześćdziesiąt cztery. Dobra, tutaj mam wydanie marcowe. Niektóre te wydania zostały niestety zafoliowane, żeby po prostu wiecie co. Tak, wydanie czerwcowe. Pamiętam, to kupowałem wtedy. To był mój pierwszy numer, który zdobyłem. Tu mam wydanie lipcowe, wydanie grudniowe. No i tutaj takie numery, gdzie... I to jest właśnie wydanie pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt dwa, pierwsze bez dodatku do sztandaru młodych. I stał się oficjalnie magazynem komputerowym. I tutaj mamy oczywiście kolejne. Aż do... No i tutaj mam kolejne czasopismo. Przyjaciółka, wydanie z dwudziestego siódmego września dziewięćdziesiątego roku. Bardzo, ale to bardzo stare czasopismo. Tutaj mam tak, Bajtek, wydanie świąteczne. No tak, no i tyle. No i jedyna nówka w moich zbiorach, Cinema Press Video. No to, to już większość wie, o co chodzi.
No i tutaj w tym numerze sprawdziłem. Muszę wyjąć, bo tutaj nie pamiętam wszystkiego, co się okazało, bo tutaj jest Bezowaty Krótkowic. No i tutaj właśnie ten numer. To jest mój najstarszy numer, jaki posiadam. Ciekawe, co będzie dalej. I tutaj wtedy nie było, nie, bo było sporo takich dystrybutorów, takich jak A R S Video, Hit of Poland, Hanna-Barbera Poland, I T I, Silesia Film, Satex, Neptune Film, no oczywiście Neptune Video Center, no i tutaj sporo tam było. Jakie filmy tutaj jest opisane? Na przykład wybierę takie najciekawsze. O, zaraz znajdę. David Copperfield, też był taka, taki film. Faraon, też znany film. Grzechy. Tam Axel z kanału Retroarchiwizacja sprzedał właśnie ten pakiet. Kapitan Ameryka, Korczak, Łowcy Duchów, część druga. A teraz się nazywają Pogromcy Duchów, część druga. Co tu mamy jeszcze? Monte Carlo, Nieśmiertelny dwa, Opowieść Wigilijna, Ucieczka, Upiór w operze, czy Zniewolona. No i już, a ten numer zamyka, no i tutaj, co to tam się znajduje? Biała chusteczka i tam opisują o trzynastej części przygód bałwanka Buli. To, no to już może większość wie, bo tutaj jakieś... I tu niestety to... To miała być taka wyda- trzynasta część tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No co tu mamy jeszcze? Jeszcze była agencja wideo Alfa. I takie reklamy, może jeszcze Andar. Agencja Filmu i Reklamy Allianz, Top Video. No i tutaj sporo takich filmów, jeszcze bez film, no Movie, Vision, który niedawno, no i tutaj tak wychodzi. No i oczywiście lista przebojów Cinema Press Wideo tradycyjne i oczywiście ogłoszenie zwycięzców srebrnej kasety. Jeżeli ktoś oglądał czołówkę Neptuna Video Center, że ten, że otrzymał nagrodę dla najlepszego dystrybutora dziewięćdziesiątego pierwszego i dziewięćdziesiątego drugiego, czyli Neptune Video Center, to już większość wie, kto wygrał. No i przejdźmy dalej. Bajtek, wydanie styczniowe z dziewięćdziesiątego czwartego roku.
O, Cinema Press Video, wydanie marcowe. No oczywiście większość wie, o co chodzi. Casper, Batman Forever. E, Batman Forever mam przecież wydanie brytyjskie, a tutaj co tu będzie dalej, nie wiem. O, tutaj mam wydanie wakacyjne, Desperado. No oczywiście. A tu mam wydanie październikowe, gdzie ogłoszono zwycięzcę yy, Srebrnej Kasety. Jak wiecie, bo jeżeli ktoś oglądał Q and A, to zwycięzcą był Imperial Entertainment. A za najlepszy film sezonu dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć wiecie, kto wygrał? Oczywiście, Szklana Pułapka, część trzecia. No i oczywiście większość wie, o co chodzi, bo fani to, to, to też jest związane oczywiście ze świątecznymi filmikami. Tutaj mam Zagraj to sam. Kiedyś kupiłem tylko jeden numer, ale był nauczyciel od muzyki, który odszedł na emeryturę. Kolekcjonował numery Zagraj to sam. Chciałem mieć tylko jeden numer, ale nie potrafiłem dobrze grać na instrumentach klawiszowych i się skończyło. Może kiedyś powrócę do tych wyczynów. No i tutaj mam jeszcze ostatnie wydanie czasopismo, bo nie ma już więcej. Cinema Press wydanie, wideo wydanie styczniowe z dziewięćdziesiątego ósmego. Tam jest Zakochany Kundel wymieniany. Yy, I wtedy, wiecie, bo tutaj było w dystrybutorze właśnie w tych numerach, właśnie w tym numerze, no Movie, Neptune Video Center, I T I, Imperial Entertainment. Sporo było, sporo, sporo, sporo było. No dobra, ja się żegnam, do zobaczenia, cześć.